Michał Kiński, witam i zapraszam na szybkie podsumowanie trzydziestej drugiej kolejki, która odbyła się w ostatnią środę. Zaczynamy od meczu Boruty Zgierz z Omegą Kleszczów. W drugiej minucie Jan Jaszczak strzelił na jeden do zera. W dwudziestej pierwszej minucie podwyższył Hubert Jakubiec. W dziewięćdziesiątej minucie Adrian Ociepa strzelił na trzy do zera dla Omegi Kleszczów i pan Paweł Pskit za chwilę zakończył mecz. Przed nami L K S Kwiatkowice i Andrespolia Wiśniowa Góra. Bramki padały w drugiej połowie. W sześćdziesiątej minucie Kacper Cebulski strzelił pierwszego gola dla Andrespolii. W sześćdziesiątej minucie Dawid Fajks zdobył gola numer dwa dla gości. To trafienie z pewnością będzie nominowane do gola kolejki. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie Kacper Cebulski zdobył trzecią bramkę dla Andrespolii. Gospodarze honorowe trafienie zaliczyli dopiero w osiemdziesiątej ósmej minucie, a strzelcem gola był Alan Górowski. L K S Kwiatkowice przegrał z Andrespolią Wiśniowa Góra jeden do trzech. To teraz Prosna Wieruszów i Włókniarz Zelów. W piętnastej minucie Albin Maciejewski zdobył pierwszego gola w tym meczu. W trzydziestej siódmej minucie do wyrównania doprowadził Michał Okoń i w tym meczu mieliśmy podział punktów. W ramach meczu trzydziestej drugiej kolejki Stal Głowno podejmowała Skalnik Sulejów. W tym spotkaniu zobaczyliśmy sześć bramek. Zaczynamy od czternastej minuty. Tutaj widzimy gola dla Skalnika Sulejów strzelonego przez Mateusza Śliwkę. W dwudziestej czwartej minucie doprowadził do wyrównania Patryk Tuliński. Niespełna dziesięć minut później Maciej Witczak podwyższył na dwa do jednego dla gości. W drugiej połowie, a dokładnie w pięćdziesiątej czwartej minucie Konrad Puchalski zdobył trzeciego gola dla Skalnika Sulejów.
W sześćdziesiątej szóstej minucie Mateusz Śliwka podwyższył. W dziewięćdziesiątej minucie zobaczyliśmy ostatniego gola w tym meczu. Eryk Jarzębski i było dwa do czterech. Stal Głowno zostaje bez punktów. Przed nami Zjednoczeni Stryków i Zryw Wygoda. W dwudziestej siódmej minucie Kacper Rześny strzelił pierwszego gola dla Zrywu Wygoda, jednak tej bramki nie mamy zapisanej. Łukasz Ściślewski wyrównał w doliczonym czasie gry do pierwszej połowy. W siedemdziesiątej piątej minucie Wojciech Kucharski i mieliśmy dwa do jednego dla Zjednoczonych Stryków. W doliczonym czasie gry Zryw Wygoda zdołał wyrównać Krystian Rutkowski i mieliśmy ostatecznie wynik dwa do dwóch. Przed nami K S Paradyż i Polonia Piotrków Trybunalski. Już w siedemnastej minucie goście strzelili pierwszego gola. Adam Raszewski na jeden do zera. W czterdziestej czwartej minucie Kacper Piotrowski podwyższył na dwa do zera. W czterdziestej ósmej minucie gospodarze strzelili gola. Adam Przybył i mieliśmy jeden do dwóch. W pięćdziesiątej piątej minucie podwyższył Adrian Malicki. W siedemdziesiątej pierwszej minucie padł ostatni gol w tym meczu. Kacper Piotrowski i ostatecznie K S Paradyż przegrał z Polonią Piotrków Trybunalski jeden do czterech. To teraz zabieramy Was na dwudzieste piąte derby ziemi sieradzkiej. Pogoń Zduńska Wola zagrała z Wartą Sieradz. Już w trzeciej minucie kibice zobaczyli pierwszego gola dla gości. Wiktor Płaneta na jeden do zera. W dwudziestej dziewiątej minucie podwyższył Kamil Pluta. W pięćdziesiątej ósmej minucie gospodarze zdobyli pierwszego gola. Łukasz Rakowski na jeden do dwóch. Trzeciego gola dla Warty w siedemdziesiątej drugiej minucie strzelił Michał Lewandowski. W siedemdziesiątej ósmej minucie padła ostatnia bramka dla gospodarzy. Aleksander Majesz i ostatecznie Pogoń Zduńska Wola przegrała z Wartą Sieradz dwa do trzech. Przed nami Widzew dwa Łódź i Orkan Buczek. W szóstej minucie zobaczyliśmy gola samobójczego strzelonego przez Marcela Buczkowskiego. W pięćdziesiątej czwartej minucie Daniel Chwałowski zdobył gola z rzutu karnego i mieliśmy jeden do jednego.
W osiemdziesiątej minucie Bartłomiej Madej został bohaterem tego meczu. Widzew dwa Łódź przegrał z Orkanem Buczek jeden do dwóch i odnotował drugą wiosenną porażkę. Pozostał nam mecz Orła Nieborów z R K S-em Radomsko. Przed zamknięciem naszego magazynu nie otrzymaliśmy nagrania. To spotkanie zakończyło się bezbramkowym remisem. Zobaczmy tabelę Betcris Łódzkiej czwartej Ligi. Poznajmy nominacje do gola trzydziestej drugiej kolejki. Adrian Ociepa, L K S Omega Kleszczów. Dawid Fajks, Andrespolia Wiśniowa Góra. Konrad Puchalski, Skalnik Sulejów. Wiktor Płaneta, Warta Sieradz. Łukasz Rakowski, Pogoń Zduńska Wola. Głosowanie trwa do poniedziałku do godziny dwunastej na stronie facebookowej Loży Sportowej. To wszystko w magazynie Betcris Łódzkiej czwartej Ligi. Widzimy się już w najbliższą środę. Do zobaczenia.